Witajcie widzowie! Zapraszam Was do obejrzenia trzeciego z filmów nagranych przeze mnie podczas ostatniego wakacyjnego wyjazdu. Tym razem już nie Skandynawia, lecz nasi zachodni sąsiedzi i znajdujący się około 100 km na zachód od Berlina Ił-62. Merytorycznie film poprawił mi Bartek Gawrylczyk, pasjonat lotnictwa i fotografii. W opisie filmu znajdziecie link do jego profilu facebookowego.
Witajcie widzowie, zgodnie z obietnicą z vloga wakacyjnego dzisiaj powiem Wam parę słów na temat Iła-62, samolotu, od którego zaczęła się moja fascynacja samolotami pasażerskimi, bo pewnie niewielu z Was wie, jeśli w ogóle kiedykolwiek o tym wspominałem, że bardzo, bardzo fascynują mnie samoloty pasażerskie. Jednocześnie ja nie cierpię latać samolotami. Latanie to jest coś, co dla mnie jest absolutną karą i długo się zastanawiałem nad tym dlaczego, bo nie mam żadnego strachu przed lataniem. Nie obawiam się katastrof, oglądałem chyba wszystkie Air Crash Investigations i w żaden sposób to na mnie nie wpływa. Po prostu wiem, mam świadomość tego, że latanie, loty pasażerskie to jedna z najbezpieczniejszych form transportu, a mimo to ja po prostu tego nie lubię i kiedy tak się nad tym dłużej zastanawiałem, doszedłem do wniosku, że wynika to głównie z tego, że ja po prostu nie umiem prowadzić samolotów, a nie lubię przebywać w środku transportu, którego nie prowadzę. Nie zmienia to jednak faktu, że bardzo lubię samoloty pasażerskie, a wszystko zaczęło się od tego, że kiedyś w marcu przeczytałem na temat którychś obchodów rocznicy rozbicia się naszego właśnie takiego samolotu Iła-62 pod Warszawą. Ta katastrofa miała miejsce 13 marca 80 roku. To ta katastrofa, w której zginęła Anna Jantar, matka Natalii Kukulskiej, nasza znakomita piosenkarka lat 70. I była to pierwsza tego typu katastrofa w polskich liniach lotniczych. Potem jeszcze 7 lat później rozbił się drugi Ił, już tak zwany Ił-62M, zmodyfikowany z lepszymi silnikami. Nie zmienia to jednak faktu, że i te dwie katastrofy, i jedna z katastrof właśnie linii Interflug wschodnio-niemieckiej, wszystkie były spowodowane tym samym eksplozją turbiny w jednym z tych czterech silników z tyłu zamontowanych w podwójnych gondolach po bokach kadłuba. Tego typu katastrofy uniknąć udało się czechosłowackim liniom OK Jet i kubańskiej Kubanie, chociaż obydwie linie miały też incydenty z tymi silnikami. W Kubanie była to dokładnie tego samego typu awaria, rozkręcenie się ponad normę jednej z turbin i jej eksplozja, przecięcie silników. W ich przypadku, w przypadku właśnie linii kubańskiej, udało się uniknąć przecięcia sterów, udało się wylądować samolotem. W naszych lotowskich Iłach obydwie awarie silników skończyły się niestety katastrofami i były to dwie najpoważniejsze katastrofy lotnicze w historii polskiego lotnictwa cywilnego. Cywilnego celowo na to zwracam uwagę, no bo oczywiście mamy jeszcze trzecią katastrofę, tą, która ekscytuje nas od kilkunastu lat, a zwłaszcza naszych polityków, ale o tym nie będziemy mówić.
Tyle na temat katastrof. Przejdźmy do samego Iła. Iljuszyn miał takie zadanie powierzone mu przez kraj Rad, czyli przez Związek Radziecki, jeszcze wtedy istniejący w latach 60., stworzyć samolot, który by konkurował z maszynami Boeinga, Douglasa, z maszynami, które już wtedy podbijały świat. Chodzi oczywiście o m.in. Boeinga 707, czyli 707, wspaniały samolot, pierwszy taki prawdziwy jet z ery odrzutowej. Wcześniej oczywiście były inne maszyny, był pionier absolutny, czyli samolot de Havilland Comet, brytyjski samolot, absolutnie też niesamowita maszyna, tylko że Brytyjczycy nie przewidzieli jednego, nie przewidzieli tego, że przy hermetyzacji kabiny, która była niezbędna przy lotach pasażerskich odrzutowych, przy lotach, które odbywały się na dużo wyższych wysokościach niż wcześniejsze loty samolotami turbośmigłowymi, żeby zmienić kształt okien. Kształt okien, który był kwadratowy w samolotach turbośmigłowych. Sprawiło to, że na krawędziach kwadratowych, prostokątnych okien powstawały pęknięcia i kilka kometów spadło. To był niestety koszt, który pionierzy musieli ponieść. Na to bardzo szybko zareagowały właśnie inne linie, inne firmy, między innymi Boeing, tworząc już okrągłe okna w swoim 707 i w ten sposób niestety de Havilland, pomimo iż wprowadził te zmiany, wprowadził potem Kometa dwójkę, trójkę, czwórkę, to Komet nigdy nie stał się kultową maszyną, nigdy nie stał się maszyną, która by odniosła sukces komercyjny. To jest największy chyba ból Brytyjczyków pod tym względem. Niestety przegrali oni walkę w epoce odrzutowej. Rosjanie, znając już te problemy, które rozwiązali Brytyjczycy z Kometem, zaczęli tworzyć swoje samoloty odrzutowe. Najpierw był to Tupolew 104, który w zasadzie był bombowcem odrzutowym przekształconym na samolot pasażerski. On miał bardzo ograniczoną ilość pasażerów, których mógł wziąć. Potem były kolejne wersje tego Tupolewa. No i ostatecznie rozwinęło się to m.in. w Tu-154, którego bardzo dobrze znamy, który był naprawdę znakomitym odrzutowcem jak na swoje czasy i naprawdę konkurencyjnym do na przykład Boeinga 727, czyli poprzednika 737. Ił-62 miał właśnie konkurować z tymi dużymi jetami, z tymi dużymi samolotami odrzutowymi. Miał mieć cztery silniki, co doskonale widać, które miały umożliwiać mu podróże atlantyckie i miał wprowadzić kraje bloku wschodniego właśnie do tego, żeby latały przez Atlantyk, żeby skomunikować lepiej te dwa zimnowojenne obozy, przynajmniej pod względem społecznym, pod względem towarowym.
Jak widzicie, mamy tutaj dwa podwójne koła, dwie podwójne gondole podwozia. Ja się na tej nomenklaturze po polsku tak do końca nie znam, bo zazwyczaj właśnie słucham anglojęzycznych tych programów, które o lotnictwie traktują. No i jedno koło na nosie, podwójne oczywiście. Ił-62 miał jeszcze jedną gondolę podwozia. Było to jedno pojedyncze koło, które wychodziło tam, gdzie widzimy w tym momencie ten słupek. On w momencie, kiedy Ił-62 był w pełni załadowany, był wypuszczany, żeby nie wywrócił się po prostu od podmuchu wiatru ten samolot na plecy, dlatego że jednak te cztery silniki zamontowane z tyłu dawały dość dużą masę z tamtej strony. No i żeby to kompensować, no to było to dodatkowe kółeczko. Już po załadowaniu pasażerami, kiedy samolot uzyskiwał swoje ostateczne wyważenie przed lotem, wówczas składano to kółko, samolot kołował i odlatywał. A widok był naprawdę niesamowity, dlatego że właśnie to, jak ten samolot wygląda, robiło wrażenie. Jest bardzo długi w przeciwieństwie do bliźniaczej konstrukcji Vickersa VC-10. Brytyjczycy w podobnym okresie stworzyli bardzo podobny samolot, który miał być właśnie takim medium range. On miał mieć właśnie krótszy zasięg niż Ił. Miał być przeznaczony tak naprawdę do trochę innych celów. Miał wozić Brytyjczyków na takich bardziej lokalnych trasach. Potem, zanim go wprowadzili, tak naprawdę <laughs> zmieniły się potrzeby lotnictwa i Vickers VC-10 nie odniósł sukcesu, został tak naprawdę głównie samolotem wojskowym. Ił-62 natomiast, można powiedzieć, sprawił, iż kraje bloku wschodniego otwarły się na świat. Interflug, czyli te barwy, które widzicie na tym samolocie, to linia wschodnio-niemiecka, zresztą numer rejestracyjny tego samolotu widoczny chociażby pod skrzydłem z lewej strony, jak i na ogonie DDR-SEG. Świadczy o tym, że mamy do czynienia z maszyną wschodnio-niemiecką. Oprócz linii wschodnio-niemieckich latały te samoloty już, tak jak wspominałem, na Kubie latały, w Czechosłowacji latały, w Rumunii latały, w naszym polskim locie od 71 aż do 90 chyba trzeciego roku nawet. Wówczas zostały nasze polskie maszyny sprzedane na Ukrainę, na już wtedy pomału się tworzącą Ukrainę po rozpadzie Związku Radzieckiego. Tu widzimy ten numer rejestracyjny pod skrzydłem, to zawsze wygląda bardzo spektakularnie. I też widzimy tutaj jeszcze jedną ciekawostkę, to jak zbudowane jest skrzydło. Zwróćcie uwagę, od swojej krawędzi jest dość szerokie, dość szerokie i tu w pewnym momencie jest takie urwane. Jest taki punkt, gdzie to skrzydło się nam przecina i to wynika z tego, że tutaj nie mamy klap, czyli te skrzydła się nie wydłużają podczas lądowania, tak jak w przypadku większości zachodnich konstrukcji. Skrzydło może się wysunąć do przodu, sprawiając, że ten samolot może podchodzić do lądowania z niższą prędkością, bo skrzydło staje się tak jakby większe, ma większą siłę nośną. W przypadku radzieckiej konstrukcji tego rozwiązania nie ma, dzięki temu skrzydło jest wyraźnie lżejsze, może pomieścić też więcej paliwa.
Ale wiąże się to z pewną niedogodnością, na którą zwracali uwagę kontrolerzy lotów na zachodzie w czasach, kiedy te samoloty latały na zachód. Mianowicie Ił-62 podchodził do lądowania ze znacznie wyższą prędkością niż maszyny zachodnie, przez co musiał być większy odstęp między maszynami lądującymi i to sprawiało, że też spowalniało to obsługę tych samolotów, spowalniało to ruch. No oczywiście osobnym problemem, z którym już sobie radzieccy konstruktorzy nie poradzili, nawet w wersji M, nawet potem w późniejszych jeszcze modyfikacjach, jest hałas. Hałas, który te silniki wytwarzały, jest ogromny. Oczywiście dla miłośników awiacji cudowny, ale dla pasażerów, tudzież dla osób mieszkających w pobliżu lotnisk niekoniecznie. No i dlatego te samoloty też przestały latać do gęsto zaludnionych obszarów. Podobny problem spotkał Concorda, który nie mógł latać nad terenami gęsto zaludnionymi, też właśnie z powodu hałasu. Niesamowity jest ten ogon w kształcie litery T. Oczywiście tego typu ogon był niezbędny w sytuacji, w której silniki są zabudowane z tyłu. On dodaje też temu samolotowi, myślę, dodatkowej elegancji. On jeszcze lepiej wygląda z tymi silnikami z tyłu, z tym ogonem w kształcie litery T. O, a w tej chwili tam nad ogonem widzimy szybowiec. Szybowiec, który jest wyciągany na linię w górę. I teraz myślę, że to jest odpowiedni moment, żebym opowiedział wam kilka słów o tym, skąd ten szybowiec i co tutaj w ogóle się dookoła znajduje. Otóż ten Ił-62 w barwach Interflugu znajduje się w miejscowości Stoln we wschodnich Niemczech, na około 100 km na zachód od Berlina. I w tym samolotem 23 października 1989 roku wylądowała tu załoga Interflugu. Ten samolot miał już być wycofany ze służby. On pracował w Interflugu przez całe lata 80. i w ramach miał być po prostu tutaj ekspozycji umieszczony. Został ten samolot tutaj dostarczony drogą powietrzną. Piloci wystartowali z Berlina i wylądowali te 100 km dalej na mającym zaledwie 860 metrów pasie startowym. Wyczyn ten został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa, dlatego że jest to coś absolutnie niesamowitego. Wylądować odrzutowcem pasażerskim na niespełna kilometrowej długości pasie startowym. Z tego wyczynu jest film. W tym momencie widzicie fragment tego filmu, który jest możliwy do obejrzenia na YouTube. I właśnie tak wyglądało to lądowanie. Coś absolutnie nieprawdopodobnego. Ten pas startowy, to lotnisko w Stoln, to jest według tego, co Niemcy mówią, najstarsze lotnisko na świecie. W 1891 roku zaczęły tutaj się odbywać próby lotu jednego z pionierów lotnictwa, który właśnie tutaj w Stoln mieszkał. Niestety 5 lat później zginął podczas jednej z takich prób, no ale został oczywiście zapamiętany jako ten pionier lotnictwa i jest właśnie z uwagi na to tutaj w Stoln też ten pas startowy i z uwagi na to też właśnie to miejsce wybrano na umieszczenie tutaj tego Iła 62.
A teraz wejdźmy jeszcze do środka, opowiem Wam jeszcze parę słów o tym, jak ten samolot wygląda w środku. Ustawiłem obiektyw na szeroki kąt, żeby więcej było widać, ale obawiam się, że może się to wiązać z tym, że Wy będziecie mieli trochę gorszą jakość tych zdjęć z wnętrza. Jeszcze zanim wejdziemy, popatrzcie na ten okazały widok. To jest chyba właśnie ta kwintesencja Iła-62. O, tu widzimy to przecięcie tego, to podcięcie tego skrzydła. Tutaj widzimy te silniki, widzimy ten ogon, wyjścia awaryjne na skrzydła. Jest możliwość wyjścia na to skrzydło w specjalnych okolicznościach. O, tutaj następny samolot, tym razem nie szybowiec, startuje. Jest trochę ruchu na tym lotnisku. W momencie, kiedy zdecydujecie się na przykład na wzięcie ślubu, bo można wziąć ślub w tym samolocie, to wówczas na skrzydle robi się pamiątkowe zdjęcie. Ale wejdźmy już do środka, wchodzimy tutaj, oczywiście jest to najprawdopodobniej przebudowane małe co nieco, bo nie przypuszczam, żeby galeria kuchenna znajdowała się na wprost drugiego wyjścia. I wejdźmy w prawo, popatrzcie, tutaj jest małe oszustwo, bo idziemy w stronę ogona, a mamy tutaj, będę mówił cichutko, żeby nie przeszkadzać, a mamy tutaj siedzenia ustawione pod prąd. To oczywiście tak oryginalnie nie było, te siedzenia zostały tak przekonstruowane, bo właśnie tam w czubie, pod tym ekranem, na którym widzicie właśnie ten film, o którym wspominałem, znajduje się takie, powiedzmy, stanowisko Urzędu Stanu Cywilnego. Podejdziemy tam, ale nie będę teraz komentował.
Musste Vorwind, es durfte also kein Rückenwind sein. Es durfte auch nicht regnen, der Boden musste also unbedingt trocken sein. Wir hatten nach einer Vorhersage uns dann für einen ersten Überführungsflug festgelegt.
Tutaj widzimy też przekrój przez wyjście awaryjne.
An dem Tage spielte das Wetter überhaupt nicht mit.
Widzimy, jak to wygląda.
Es war Nebel und wir sind gar nicht erst gestartet.
Tutaj otwiera się takie dwie klapki i pociąga się za tą dźwignię, żeby otworzyć to wyjście awaryjne. Z tej strony to też widać.
Landung war ja nicht ganz ohne Risiko. Wir mussten da und dazwischen aufpassen, kontrollierbares Risiko minimieren.
No i przez to wyjście awaryjne się wychodziło. Tutaj mamy, powiedzmy, ten tylny przedział. Tutaj najprawdopodobniej było to ta część dla palących.
Damit ich die 103 Teilnehmer
Tu był też na pewno dużo większy hałas w takim samolocie niż w części przedniej.
Wetter sonst jetzt nicht in den Boden gebohrt und die Maschine dann oder kurz vor der Landungsarbeit abreißt.
Hałas od silników.
Wir mussten also unmittelbar nachsehen, mussten also das Fahrzeug wieder
Po środku oczywiście była toaleta, po środku był też jakiś schowek. No i tutaj mamy galeryjkę. Wszystkie napisy są, w większości są napisy w języku rosyjskim. Samolot w końcu produkcji radzieckiej. Częściowo jest to tutaj też po niemiecku. No i mamy przełączniki podgrzewania wszystkich tych tutaj termosów z kawą, termosów z herbatą. To wszystko tak wyglądało. Tutaj zdjęcie stewardesy Interflugu, szafeczki na dodatkowe jakieś rzeczy, na dodatkowe jedzenie. Wszystko to jest bardzo mądrze zrobione. Ach, tutaj jest akurat zamknięte. Wszystko jest pozaczepiane, żeby można było to zamykać, otwierać. Bardzo sprytnie to wygląda.
Oczywiście z tej strony również wszystkie te blokady. O, tu tace jeszcze z logo Interflug, proszę bardzo. Chociaż to chyba jest raczej coś współczesnego, to pewnie jest dla tych gości weselników, którzy tutaj czasem bywają. To tak dla ciekawostki. A tutaj podgrzewacze na jedzenie też wklucić, wyklucić, czyli włączyć, wyłączyć. Każda z tych szafek otwiera się i zamyka w sposób taki podobny do kampera. To jest bardzo mądre i widać nie od dziś znane. O, tu nawet są jeszcze chyba jakieś posiłki z czasów, kiedy Interflug był linią latającą. Zobaczmy. No nie, jednak nie. Tutaj raczej to jest urządzenie jakieś lotnicze, ale to już się w to nie będę zagłębiał. Odstawimy to, popatrzcie, tu widać grzałkę. Także to są podgrzewacze na jedzenie. Każdy z nich oczywiście osobno zamykany i też można je uwolnić i wyciągnąć. Także jak dojeżdżało cargo z cateringiem, to to wszystko było po prostu wymieniane, przygotowywane na ziemi. Tak to wygląda też we współczesnych samolotach bardzo podobnie, może nie identycznie, ale bardzo podobnie. O, tutaj mamy takie prezentacje zdjęć załóg Interflugu, jakiejś obsługi jeszcze naziemnej tych samolotów. Tutaj jest kilka schematów systemu klimatyzacji, między innymi właśnie zbiorników paliwa, o których wspominałem w skrzydłach systemów sterowania. To właśnie te systemy sterowania, brak ich zdublowania doprowadził do większości tych poważnych katastrof. Bardzo przykre, no ale niestety takie czasy były. Zupełnie inaczej się wtedy na pewne sprawy patrzyło. Tu jeszcze reklamy Interflugu. Tak to kiedyś wyglądało. Tutaj siedzenia pierwszej klasy. Dzisiaj pierwsza klasa raczej chyba spodziewałaby się czegoś innego, no ale tak to kiedyś wyglądało, kiedyś musiało wystarczyć. Systemy klimatyzacji, tu jakieś stare walizki, mapa z zaznaczonymi docelowymi miejscami dla Interflugu. Tutaj jest przygotowany taki właśnie, jak wyglądają te posiłki. A tu jest kolejna prezentacja. Prezentacja innych Iłów 62, Airliners.net to jest źródło zdjęć każdego starego samolotu. OK Jet, czyli właśnie czechosłowackie, a później już czeskie samoloty. Tutaj mamy radziecki Aeroflot i za chwilę pewnie jeszcze się pojawi jakiś nasz polski, ale to za chwilę zobaczymy. A na razie popatrzcie, jeszcze tutaj jest globus. Globus z Soviet Union, Polen, Czechosłowacka Republika Radziecka, Jugosławia. Takie kraje już oczywiście nie istnieją, a tu nawet miejsce dla dziecka.
Kamizelka ratunkowa, to jeszcze inne rzeczy związane z wyjściami ewakuacyjnymi z tego samolotu. I wróćmy jeszcze do zdjęć. Tu mamy dalej, tu mamy współczesnego Iła. A to znowu OK Jet, ale inne ujęcie. Tam był współczesny Ił-62, bo te samoloty nadal latają w barwach. O, jest nasz lotowski. LBA, czyli już Ił-62M. Nasz lotowski. Tutaj znowu mamy OK Jeta chyba. Chyba tak. O, a to współczesny właśnie w barwach jeszcze rosyjskich sił powietrznych latający Ił-62. Tutaj jeszcze szybki rzut oka na toaletę. No, dzisiaj też to trochę inaczej w samolotach wygląda. I kabina pilotów. Kabina pilotów, zwróćcie uwagę, o, chyba w ten sposób lepiej nie będzie. Kabina pilotów, w której mamy miejsca dla kapitana, pierwszego oficera, inżyniera, nawigatora i tu jeszcze jest jump seat, czyli jeszcze jest miejsce, żeby jeszcze ktoś mógł sobie wskoczyć do kokpitu i na przykład polecieć do domu, jeżeli na przykład jest to jakiś wewnętrzny niemiecki przelot, albo ktoś na przykład skończył służbę gdzieś daleko, a chce wrócić do swojej Republiki Ludowej Niemieckiej. Szkoda, że nie ma tutaj żadnych informacji w języku angielskim, bo mój niemiecki jest niestety dość słaby i nie jestem w stanie wam zbyt dużo tutaj przeczytać. No ale tak właśnie mniej więcej prezentuje się Ił-62 Lady Agnes, który w miejscowości Stoln stoi od 32 lat. Nie będę przedłużał, jeszcze raz tylko popatrzmy na te silniki, bo to jest naprawdę niesamowite. Nie będę już przedłużał tego vloga, tej jego prezentacji krótkiej Iła 62. Mam nadzieję, że było to dla Was ciekawe. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcjach i do zobaczenia w kolejnym filmie.